Dzień dobry, witaj mój drogi YouTubie. Dziennik budowy, dzień 132. Poczekajcie, muszę sobie buty wyczepać, bo nie chcę tam nagnoić. Przygotówka przed betonem, moi kochani. No, rewelacja. Za pół godziny powinna grucha przyjechać, ale chciałem sobie dziennik nagrać przed betonem, bo po betonie będzie po prostu gładko i nic nie będzie widać. Zobaczcie, jak to wygląda, jak to wyszło. Te moje podkładeczki. No to jest taki troszkę pic na wodę fotomontaż do grubszego drutu i na beton. To są takie podkładki pod wylewkę, a nie pod płytę. Natomiast rozbita płytka betonowa robi robotę w każdym miejscu. Wszystko jest tutaj na cacy. Ławy są zamiecione, już zamietliśmy do środka, żeby tego nie wrzucać za styrodur. W miarę po tym można przejść. I tak trzeba będzie przecież beton rozprowadzać. Jeszcze muszę samolot zrobić. Także prędziutko jeszcze do samolotu. Taka ściągaczka DH 2,5 metrowa do zagęszczania, do wibrowania i do zbierania. Jedno co to przy takim układzie ciężko będzie nadmiar grabkami zbierać, więc trzeba będzie trochę się napocić albo odwrotną stroną grabek. Są jeszcze te takie ściągaczki, nie? Bez ząbków, ale powiem wam, że zacnie, zacnie to wygląda. I beton mi się dzisiaj trochę spóźnił. Powiem, że na szczęście, bo radośnie człowiek jak tylko ma chwilę więcej, to niestety odpuszcza sobie. No i ledwo, ledwo przed chwilą skończyłem ostatnie wiązałki robić. Także tak to wszystko trybi, moi kochani. Jest to fura roboty, ale no jak to dzisiaj zrobię, jutro sobota, będzie dzień przerwy technologicznej. No i na tej przerwie technologicznej beton sobie wystygnie. Z 12 kubików zamówione, no a trochę ponad kubik na jakieś niedoróbki. Ewentualnie wyleję tam przed schody z przodu, z tamtej strony. Ale co jeszcze chciałem powiedzieć? O tych podkładkach powiedziałem, że one fajne są, bo miały drut wiązałkowy. No i te kratki w miarę siedzą razem. To jest jedno, a drugie to, aha, kanalizacja. Z kanalizacją na początku myślałem, żeby zostawiać uszczelkę pod deklem. Ale wczoraj wszystkie uszczelki zamknąłem i wysmarowałem tą pastą poślizgową, żeby je tu pootwierać, bo te dekle jednak no one przy jakimś tam uderzeniu, czy przy ruszeniu butem, czy kratką tą zbrojeniową, one odskakiwały. No nie wyobrażam sobie, żeby mi dekiel odskoczył, jak beton się leje, no bo wtedy byłaby masakra i tragedia. Dobrze, czasu mało, więc ściągaczkę idę zrobić i lecimy z tym betonem. Także taki dzienniczek budowy przed betonowaniem. Z betonu jeszcze pewnie jakiegoś shorta włoję, więc czekajcie cierpliwie. Tylko wszystko będę po kolei wypuszczał, bo nie sposób ogarnąć wszystkiego naraz i jeszcze przy tym youtuberować. Panoramka. Piękny, piękny widok. Jestem bardzo zadowolony. Mogę powiedzieć swoje ulubione słowa. Kto robił, ten zrobił. I nie przedłużając, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Pozdrawiam!